A w ogóle to jeszcze, dzień dobry, Ignacy Trzewiczek, Planszówki T V, witam wszystkich serdecznie i na dzień dobry chciałem powiedzieć, że bardzo Wam dziękujemy za pozytywny feedback po poprzednim filmikiem. Dostaliśmy jakąś masę pozytywnych, dość niewiele takich w dół. Dostaliśmy informację i sytuacja jest taka, taki był żart, że nasz pracownik Walec zostało mu polecone Planszówki T V przez jego kumpla, bo jego kumpel nie do końca ogarnął, że to jest dalej portal vlogi, że Walec to widział, bo my tu to nagrywamy i polecał, że fajne jest, więc dziękujemy koledze Walca, dziękuję Wam wszystkim, co polecaliście. Pozytywny feedback jest na tak i jedziemy z kolejnym odcinkiem. I jedziemy z działem newsów i pierwszy news tego tygodnia to jest War of the Ring Second Edition. Zostało to ogłoszone przez włoskiego wydawcę. I będzie taka historia, że wychodzi to z okazji sześćdziesięciolecia Tolkiena, tylko w zasadzie nie jest to Tolkiena sześćdziesięciolecia, że ty wiesz?
O sześćdziesiąt lat na pewno to nie ma.
No właśnie, że coś tam jest jakaś rocznica. I będą kolorowe figurki, będzie wszystko w wypasie. War of the Ring to jest taka gra, która została wydana w Polsce przez wydawnictwo Galakta na pełnym, pełnym wypasie, a teraz ten oryginalny wydawca robi na przyszłą wiosnę dwa tysiące szesnastego roku. Mega znowu wydanie z kolorowymi figurkami, pomalowanymi ręcznie przez jakieś nie wiadomo co. I będzie to kosztowało trzysta trzydzieści euro.
Ile?
Więc jakby polecamy, pozdrawiamy wydawnictwo Galakta i polecamy ich wersję za mniej niż trzysta trzydzieści euro. Ale jakby ktoś chciał, miał trzysta trzydzieści euro i chciał mieć pomalowane figurki, wiosna dwa tysiące szesnastego roku, War of the Ring, Second Edition, New Edition, kolekcjonerskie, coś tam, coś tam, coś tam. Dziękujemy. I, i, w, i się w zeszłym tygodniu, a może dwa tygodnie temu to już było, nie wiem kiedy to się wydarzyło, jakoś na dniach, Splendor na iPad. Splendor, czyli największy hit zeszłego roku, jeśli chodzi o sprzedaż na całym świecie, jakieś setki tysięcy egzemplarzy sprzedanych, w Polsce wydawnictwo Rebel to wydaje. I teraz jest wydanie, można sobie to zagrać na iPhone'ie, iPadzie, iPadzie mini.
A na iPodzie nie można.
Jest tryb solo i można grać do trzech, czterech graczy, wtedy sobie przekazujemy sobie iPada, że masz Marek i on robi ruch i ja mam Ignacy i tam ktoś inny jeszcze i możemy to zagrać w kilka ludzi. Splendor, bardzo fajna gra w gatunku bardzo prostych gier, czyli jakby nie do końca mój gatunek gier, ale do zagrania z ciocią, wujkiem, sąsiadem polecamy. Jeśli ciocia, wujek ma iPada, to możecie się zintegrować z nimi. I nawet nie wiem, ile to kosztuje, ale pewnie ze cztery euro.
Tam chyba jeszcze jest jakiś tryb, tryb um, kampanii czy czegoś.
pięć euro. Poważnie? Tak? Kampania w Splendorze. Musicie to sprawdzić. Dziękujemy. I Kevin Wilson, który w zeszłym roku zrobił grę Archiwum X, w tym roku robi grę Wojownicze Żółwie Ninja. To jest jakiś twoje klimat w ogóle.
Prawie.
Prawie twoje klimaty. Wojownicze Żółwie Ninja, wydawnictwo I D W. Oni mają prawa do wizerunku komiksowego, czy nie będzie żadnych zdjęć z filmów.
Ani takich, ani owakich, tylko będą tam obrazki z komiksów o żółwiach ninja. Będą tam scenariusze, gra jest story driven, bo teraz wszystko jest story driven, od kiedy Portal Games robi boardgames, a teraz stories, to teraz wszyscy wydawcy już też robią gry, które robią stories. I oni teraz też robią story właśnie grę i tam się będzie pokonywało misje i w czasie tych misji będzie się zdobywało experience i nowe skille i nowe umiejętności, nowe kung fu uderzenia i trzeba będzie głównych bossów rozwalać. I Kevin Wilson wcześniej pracował w F F G, potem odszedł, teraz jest freelancerem i robi takie historie.
Wiesz, że główny villain w Żółwich Ninja to jest Shredder? Tak jak niszczarka do papieru?
Że można Shreddera teraz kung fu i premiera jakoś na GenConie nie, ale że przyszły rok czy coś takiego. Fanów Wojowniczych Żółwi Ninja pozdrawiamy. Rio Grande Games za, że ogłosiło wydanie gry Cafe International. Jest to gra, która w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, policzcie sobie, jak to jest dawno temu, zdobyła Spiel des Jahres. I po tych jakichś dwudziestu paru latach wraca w nowym wydaniu. W nowym, z tego co widziałem screeny, to, to wydanie nowe jest tylko nowe w tym sensie, że na nowo jest wydrukowane, bo grafiki zostały takie same jak były. Jest to gra, która jest podobno bardzo, bardzo fajna. Myśmy ją recenzowali lata temu w świecie gier planszowych. Tam są stoliki i tam dyplomaci, musimy tych dyplomatów z tych stolików przesiadać, żeby do siebie pasowali i panowie do pań i dyplomata z tego kraju z dyplomatą z tego kraju. Tile laying game tak zwana. Cafe International, wielki powrót w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, ostatnio wydana i teraz będzie wydana przez Rio Grande w tym roku, że chyba polecamy, ale z takim nutką wątpliwości, ale że polecamy. A tymczasem na rynku polskim ukazały się, tak?
Jeszcze widziałeś ryzyko?
Ryzyko Game of Thrones. Ryzyko Game of Thrones. Jesteśmy przeciwko, jesteśmy na nie, jesteśmy, Planszówki T V są zbuntowanym kanałem. Nie polecamy gier Monopoly, Scrabble, Ryzyko, nie polecamy gier mass marketowych i jak gry mass marketowe dostają licencje i ludzie je kupują i potem grają w nie i myślą, że tak wyglądają planszówki, to jest źle. Mają ludzie kupić grę o Tron prawdziwą z F F G, a nie Risk grę o Tron. Straciliśmy słuchaczy czy zyskaliśmy? Będzie, będzie, będzie proces?
Wskaźniki lecą na łeb na szyję.
Ludzie, nie kupujcie tych gier z, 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 z hipermarketu, tylko kupujcie dobre gry. A propos dobre gry. Ukazało się Drakon, wydawnictwo Glak. Znasz Drakona?
Nie.
Nie znasz?
Znaczy znam, ale nie grałem.
Gra roku dwa tysiące szóstego.
To z wirkami. To jest to?
Co?
Z wirami tymi takimi?
Tak.
To.
Gra roku dwa tysiące szóstego w Polsce, wydana na samym początku całej rewolucji gier planszowych. Rok później Neuroshima Hex, Wysokie Napięcie. To była pierwsza gra roku w ogóle w Polsce, lata temu. To było wydane wtedy w takim malutkim pudełeczku. Tam są kafelki jak w rozmiaru Carcassonne i tam były takie tekturowe ludki.
A teraz jest to wydane w nowa edycja, właśnie wydana po polsku, to jest to Galakta. Kosztuje to teraz sto trzydzieści pięć złotych. Nie widziałem tego na oczy, ale podejrzewam, że dalej tam są tekturowe kafelki jak w Carcassonne, tylko figurki już nie są tekturowe, tylko są plastikowe, bo teraz wszędzie się wkłada plastik we wszystkich grach planszowych. Bardzo, bardzo fajna gra, bardzo złośliwa, w takim stylu Munchkina, to znaczy dokładamy kafelki i te kafelki w większym przypadku są strasznie wredne i gracze chodzą po tych podziemiach i tam mają zdobyć złoto, szukają złota, ale my im tam cały czas, a tu cię przewiało, a tutaj jest korytarz, musiałeś go skręcić, a tutaj cię przeteleportowało tutaj. Cały czas wszystkim graczom utrudniamy, a sami chcemy złoto zdobyć. Bardzo wredna, bardzo złośliwa gra, jeśli lubicie taki typ gier, to wam polecam. sto trzydzieści pięć złotych, ale są tam figurki. Trzewik z planszówki T V poleca Drakona. To jest bardzo fajna, chociaż wredna gra. Ukazał się też Eldritch Horror Góry Szaleństwa. Ty grałeś w Eldritch Horror?
Tak.
Ja nie grałem. Coś możesz powiedzieć, czy nie możesz powiedzieć za kamery?
Yy, szybsza jest teoretycznie taka sama jak Horror Arkham, tylko że jest o wiele szybsza, ma mniej takich wyjątków od wyjątków od wyjątków. Instrukcja jest świetnie napisana. Yy, I gra nie ogranicza się tylko do tego, że tak jak w Horror Arkham biegało się od portalu do portalu go zamykając, tylko tam są jeszcze inne, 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 inne jeszcze tam rodzaje questów.
Pozdrawiam fanów portalu. A o, o Górach Szaleństwa coś wiesz?
Słucham?
O Górach Szaleństwa?
Nie.
Nie wiesz. Planszówki T V, tutaj troszkę kompromitacja. A propos kompromitacja. Chcieliśmy powiedzieć, że ostatnio powiedzieliśmy, że ruszyła kampania do Viceroya. I to był twój news.
To był mój.
Jeszcze nie ruszyła, ruszy siódmego sierpnia. I dziękujemy za feedback poniżej dzieciaki i bardzo słusznie, trzeba nas poprawiać. I ten gościu tam się skompromitował ostatnio. I ukazał się Patchwork. Uwe Rosenberg bez, bez marchewek. Jakby jest duże zagubienie. Cały świat jest zszokowany.
Ale z guzikami.
No, nowa gra Uwe Rosenberga, nie ma marchewek i buraków, są guziki.
Grałeś? Świetna gra. Świetna gra dwuosobowa.
Grałeś? A ty masz?
Oczywiście. Nie. Ale grałem.
Mm. Dostała Golden Geek Award za gra abstrakcyjna. Gra na dwóch graczy, wydawnictwo Rebel wydane i on za kamerę poleca. Golden Geek Award nie w, w kij dmuchał, nagroda. I faktycznie tam ludzie na Twitterze w Stanach polecają, że chyba warto spróbować. Ale to może przynieś mi ją, co, co ty sobie wyobrażasz?
Skąd ja ci mam wziąć?
No stąd sobie ją brałeś nią. Dzieci drogie, i to tyle, jeśli chodzi o dział newsów i przechodzimy do działu kolejnego. I teraz jesteśmy w dziale, drogie dzieci, uwaga, tutaj jest taka sytuacja, że muszę sobie poprawić ściągę. I jesteśmy w dziale Portal Games, przecieki z, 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 co tam się dzieje w tych wszystkich naszych pomieszczeniach, w naszych biurach. Czy wy wiecie, ile mamy biur? Czy może jakiś konkurs w ogóle? Czy, ile mamy pokoi?
Ile mamy biur?
Poko... Znaczy ja nie muszę w sumie tego teraz liczyć, bo to jakby wy odpowiedzcie, ile pokoi mamy, mamy w redakcji? Proszę podpisać to na dole na komentarzach i będzie jakaś nagroda. Nie będzie to misio, nie będzie to misio, ale będzie coś innego. Jakieś fajne promocki, czy jakiś tam jakiś kubek, czy coś tam znajdziemy. Proszę zgadnąć, ile mamy pomieszczeń jako portal. Dobry konkurs? I to taki zupełny spontan.
A mogę wziąć udział?
Nie możesz.
Jeszcze mi się pomylił.
Pracownicy portalu, proszę nie brać udziału.
Rodzina też.
I rodzina też.
Też pracowników portalu. Słuchajcie, najważniejszy news tej, z tej, tego momentu jest taki, że jedziemy na, na GenCon. Jesteśmy jedną z niewielu firm z Europy, która jedzie na GenCon, bo jest to impreza bardzo, bardzo droga, bardzo droga, du, duża, duża inwestycja. Konwent, największy konwent w Stanach, sześćdziesiąt tysięcy ludzi, unikalnych ludzi spodziewany jest w tym roku. Będziemy tam mieli stoisko, jesteśmy na stoisku razem z Czech Games Edition, czyli z drugim taką, jakby powiem, gwiazdą europejskiej, europejskiego designu. Oni tam jadą z taką grą Codenames. Ty w nią grałeś, czy nie grałeś? Coś wiesz? Nie, nie. Będzie hicior generalnie, jakby ja jestem jednak w Birmingham mi to pokazywali. Zarąbista gra. My tam jedziemy, słuchajcie, czy ja to mogę pokazać? Mamy Tides of Time, czyli naszą super mikrogrę. Czy wy widzieliście w ogóle, jakie to zbiera recenzje na świecie? To jest po prostu masakra, co się dzieje z tą grą. Będziemy tam mieli... Ktoś już odpakał to. Pudełko Atlantydów i będziemy... O, masakra! I będziemy mieli pudełko, coś takiego. Jedziemy z trzema pudłami na największe targi w Stanach GenCon. Jest taka historia. Dwa lata temu tam byłem po prostu sam jako gość z Imana do promocji Robinsona. Rok później polecieliśmy tam z Imperial Settlersami, a rok później jedziemy tam z trzema pudełkami. Taka jest historia, tak się portal rozwija. To jest między innymi także dzięki wam i dzięki waszemu wsparciu i kupowaniu naszych gier i polecaniu naszych gier. To mi się teraz to rozwali, może to odłóżmy tak. Yy, więc niskie ukłony, generalnie uszanowanko dzieciaki, że nam pomagacie w tym wszystkim, a my jakby idziemy za ciosem i w tym roku na GenConie będziemy znowu starali się zrobić dużo, dużo szumu. Proszę to odsłonić to pudełko, żeby ono ładnie się wkamerowało. Proszę je pokazać ładnie. Pols- wiem, że słyszałem, że na, są zapytania o polskie edycje tych gier. Polskie pudło Tides of Time będzie drukowane razem z hiszpańskim, francuskim, włoskim, czeskim, jakieś, jakaś masakra, generalnie czekamy na tłumaczenia. Atlantydzi, nie wiem dokładnie jak to wygląda sytuacja, bo czy ono będzie drukowane z innymi, czy będzie drukowane samo, ale tłumaczy się. A Rattle Battle to jest w ogóle gigantyczna operacja. Widzieliście pewnie unboxing tego, tego pudła i on jest też drukowany razem z naszymi partnerami, więc jakby dlatego to nie, nie możemy drukować samego polskiego, musimy z różnymi partnerami to drukować, więc dlatego jest poślizg, ale będzie, będzie, więc jakby czekajcie. No świetne, świetne gry i trzymajcie za nas kciuki, klikajcie tam nasze gry na B G G, żeby były wysoko, polecajcie znajomym i trzymajcie za nas kciuki. Będziemy tam jakieś filmiki zgrywali, będziemy, będę się starał coś robić, jakieś zamiast, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. I generalnie życzę nam powodzenia. To jest mega, mega operacja. Gry tam są, docierają jakoś właśnie jakimiś paletami, jakieś statki, po prostu historie, samoloty niewiarygodne. Stoisko gdzieś tam mamy przygotowane, banery się drukują. Duża, duża operacja. Trzymajcie za nas kciuki.
A jaki numerek mamy?
dwadzieścia pięćdziesiąt dwa. Jesteśmy na, no jesteśmy na... Możesz to wypikać, co teraz powiem? Umiesz pikać? Umiesz? Jesteśmy na strasznym. Jesteśmy na samym końcu hali, gdzie po prostu pies kulawą nogą nie trafi. I jedyne, co mnie pocieszy, to jest to, że jak na naszym pierwszym S N byliśmy na takim zadupiu, to to się skończyło wielkim sukcesem, więc być może to się też zakończy wielkim sukcesem, ale generalnie jesteśmy w cholerę daleko od tych F F G, od Yellow, od innych dużych rybek. Wrzucili nas gdzieś na jakiś bok hali i będziemy walczyli generalnie o klienta. Pomagajcie nam, dobra? Dziękujemy.
Słuchajcie, Stalowa Policja jest w druku, to co Skorn tam ostatnio mówił, mówił że, że kończy. Stalowa Policja się drukuje, będzie za cztery tygodnie w sklepach. My ruszamy z promocją, że będziemy Wam pokazywali, jak wyglądają żetony, nową instrukcję, tam były jakieś poprawki, korekty w stosunku do chyba Mississippi, jakby tam się jakieś nowe wyszły jakieś rzeczy. Więc to jest w drukarni i w drukarni są też um, szalone zegarki, to się, tak to się nazywa? Szalone zegarki? Szalone zegarki, czyli jest ta gra spod brandu dwóch pionków, to będzie w takim, e, w takim pudełeczku, mega świetny party game, jak to się ukaże, to Wam będziemy o tej grze opowiadali o wiele więcej, więcej. Jest mega śmieszna gra party game, Szalone zegarki i to się już drukuje, to w ciągu, tak powiedziałem, trzech czterech tygodni e, trafia na rynek. Co się dzieje w naszym zespole? Marek skończy, dzisiaj, jutro skończy filmiki do Rattle Battle, które po prostu miażdżą. Generalnie zobaczcie, to jest po prostu masakra, co myśmy tutaj przygotowali, głównie on. Multi walczy ze Strongholdem, plansze, właśnie mamy w tym tygodniu proof już finalne planszy, żetonów, wszystkiego. Skorn z Piechem, coś tam jeszcze w Heroes of Normandy poprawiłem, jakby ja w ogóle temat to w ogóle temat tabu. Proszę pokazać mema tutaj. Możesz pokazał się mem teraz, ten Heroes of Normandy?
Pokazał się.
I to jest temat Heroes of Normandy, ja przepraszam, tam są znowu jakieś, jakieś problemy. Kolega Walec, o którym ostatnio nie wspomniałem w filmiku, przepraszamy bardzo, a on siedzi, generalnie przychodzi do firmy oficjalnie jeden dzień w tygodniu, aktualnie przychodzi po dwa czy trzy razy w tygodniu. Generalnie mamy natężenie testów w dodatku do Legacy, natężenie testów w dodatku do Strongholda i on to wszystko z nami tutaj testuje.
Zrobimy dodatek do Strongholda?
Nowa edycja Strongholda, dodatek do Legacy, no jakby oni tam teraz siedzą i grają z Jackiem z kolei, testują. Wczoraj testowaliśmy wieczorem. Co tam jeszcze? Kto w tej firmie pracuje? Mirek wiadomo, że nic nie robi, na urlopie w ogóle był. To jakby Mirek jest, Mirek się po prostu się, jest ciężka sytuacja z tym kolegą.
Cierni coś tam też.
A Cierniu, Cierniu ma na głowie GenCon, więc jakby ja go, on zawala wszystko, bo ma GenCon po prostu.
A praktykantka praktykuje.
Praktykantka coś tam dubie z nami, jakieś tam jakieś rzeczy robi.
Nikt nie wie.
Piechu ją tam kontroluje. E, o kimś zapomniałem? Ktoś jeszcze w tej firmie pracuje?
A ty co robisz?
Ja robię zamieszanie.
A, przepraszam.
Niezmiennie. Dzieci, kurczę. Aha, w ogóle, że był konkurs na mema i chciałem wam bardzo podziękować za udział. Przyszło masa odpowiedzi. Czy, mo- czy możemy pokazać kilka memów najfajniejszych? Ktoś tam wygrał, gdzie gratulujemy, ktoś tam był wyróżniony. I przysyłajcie nam dalej te memy. Znaczy ten konkurs się już skończył, więc nic nie wygracie, ale czy, czy wam to w czymś przeszkadza? Nie. I jesteśmy w bardzo szybkim teraz dziale po, porady dla autorów i młodych wydawców, jeśli chcecie być wydawcą gry albo młodym autorem gry i jak wam mogę pomóc. I dzisiaj mamy taki topik, który ja dyskutuję na jego temat Board Games Insider, czyli w takim podcaście, który nagrywam na rynek amerykański. I tam był taki bardzo ciekawy temat, jak przygotować marketing gry, gry planszowej, żeby ona się fajnie sprzedała. Jakby wiadomo, że dla portalu to jest bardzo istotna rzecz i to jest olbrzymia jakby cała dziedzina wiedzy i cała gigantyczna operacja. Natomiast takim krótkim, trzyminutowym podstawy. I młody, młody wydawca gry. Do ciebie mówię.
Musisz udostępnić instrukcję do gry, zanim będziesz chciał, żeby ludzie kupili tą grę. To, co myśmy jako portal przez lata się nauczyli, o, o, otwierając preordery, przedsprzedaż na grę i zaraz były informacje, e, nie kupię gry, bo nie wiem, jak ona działa. Musisz mieć gotową instrukcję, w ogóle nawet nie zaczynaj marketingu, jak nie masz instrukcji gotowej. Musisz mieć pokazany cover, czyli ilustrację i musi być to dobry cover. Nie oszczędzajcie na pieniążkach na, na ilustrację, na cover. Cover musisz wydać dużo pieniążków, ma być bardzo ładny, ma przyciągać wzrok. Ludzie idą potem do sklepu i mają sobie wybrać pudełko i wybiorą to, które ma fajny cover. Nie oszczędzaj na tym, drogi człowieku, i pokaż go w internecie. Musisz pokazać zdjęcia komponentów. Jeśli nie masz jeszcze zdjęć komponentów, pokazać grafiki, zatrudnij jakiegoś gościa od trzy D, który zrobi jakieś rendery. Ludzie, klienci, którzy kupują tą grę, muszą wiedzieć, co jest w środku. Musisz pokazać to wszystko. Więc pokazujesz ilustrację na okładce, pokazujesz, co będzie w środku. Albo przez jakieś trzy D symulacje, albo przez zdjęcie, jeśli sobie przedprodukcyjne egzemplarze wyciągniesz z drukarni. Są takie możliwe triki. Da się to wszystko ogarnąć. I instrukcje są trzy święte rzeczy. Bez tego w ogóle nie licz, że swoją grę sprzedasz. To musisz wrzucać w internet co w regularnych odstępach czasu. Na przykład pierwszego tygodnia wrzucasz, wrzucasz covera, potem wrzucasz zdjęcia, potem wrzucasz instrukcję. W kolejnym tygodniu mówisz, słuchajcie, moja gra właśnie rozpoczynam przedsprzedaż. Tu są wszystkie informacje. Tak wygląda, takie są komponenty, taka jest instrukcja, kupcie moją grę. To są podstawy. I teraz do tych podstaw musimy dodawać coś, żeby jeszcze skusić klienta, ponieważ wydawców na świecie jest multum. W samej Polsce mamy ponad pięćdziesięciu wydawców, każdy wydaje jakieś gry, każdy szuka klienta i musi być lepszy od konkurencji. Każdą grę, jaką będziesz chciał wydać, masz jakąś swoją grę, albo masz taką grę, albo masz taką, taką grę. Musisz znaleźć, co w tej grze jest wyjątkowego, co w tej grze jest takiego, co sprawia, że ludzie będą chcieli ją kupić i wokół tego musisz zbudować marketing. To jakby wiemy, że Rattle Battle całe jest niesamowite, ponieważ jest tam szaleństwo rzucania kostkami, custom dice, czyli te takie niezwykłe kości i szaleństwo budowania sta- statku. Jak zobaczycie, jak portal robi marketing, na razie na, na amerykańskiej stronie, bo na razie mówimy o amerykańskiej stronie tej gry, my cały czas mówimy tylko i wyłącznie o rzucaniu kościami, pokazujemy te kości na wszystkich możliwych zdjęciach i pokazujemy bogactwo komponentów, pokazujemy, jak dużo tam jest tego, tej tektury, tych statków, jak te statki się fajnie buduje i wokół tego buduje marketing, ponieważ ta gra, to co jest w niej niezwykłe, to jest to, że w trakcie gry będziesz rzucał kostkami i będziesz budował swój własny statek z części kartonowych, z pucelków będziesz go sobie budował. I wokół tego tak buduje marketing. Jak siebie przyjrzycie, jak wyglądał marketing do Tides of Time, on był zupełnie inny. Myśmy zupełnie inaczej tę grę pokazywali, pokazywaliśmy jej ilustrację, ponieważ wydaliśmy masę kasy na ilustrację do tej gry, ona ma niesamowite grafiki na kartach i ta gra jest promowana w sposób inny, zupełnie od tego. Więc jeśli ty masz swoją grę planszową, to chłopiec albo dziewczynko, spędź kupę, kupę czasu, analizując sobie ten twój projekt, co w nim jest niezwykłego, co sprawia, że on jest inny od innych gier na rynku i wokół tego wymyśl plan marketingowy. Czyli musisz pokazać cover, musisz pokazać komponenty, musisz pokazać instrukcję, a potem musisz znaleźć w tej swojej grze coś, co jest niezwykłego, unikalnego i wokół tego jeszcze budować dodatkowe rzeczy. Albo przez zdjęcia, albo przez filmiki, albo przez jakieś artykuły na ten temat, cokolwiek to jest, bo każda gra jest troszeczkę inna. Ale musi mieć coś więcej. Tyle w dużym, dużym skrócie, jest gigantyczne zagadnienie, oczywiście to jest dużo, dużo nauczenia się, ja się tego uczyłem przez dziesięć lat i jakby teraz jestem w tym dość dobry, delikatnie mówiąc, a wszystko przed Wami. Instrukcja, cover, komponenty i coś unikalnego danej konkretnej gry. Życzę Wam powodzenia, hejka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zasubskrybujcie się i tak w ogóle polecajcie i cześć, cześć, papa.